Szef, siedzę z Ginger, ale i ciągle myślę o tych całych kwantach.
Powiedz, co dokładnie cię gryzie, Zuzanna.
Słyszałam, że kiedyś ktoś może odczytać dzisiejsze szyfry i zrobiło mi się zimno.
To dobra intuicja i dobry moment, żeby to rozplątać spokojnie.
Czy to znaczy, że moje wiadomości będą kiedyś jak otwarte pocztówki?
Nie musi tak być, ale musimy rozumieć, na czym stoimy.
To powiedz po ludzku, co jest zagrożone, a co nie.
Są dwa światy, jeden to szyfrowanie symetryczne, drugi to klucze publiczne.
Symetryczne to ten sam klucz po obu stronach, prawda?
Tak, a tam pomaga po prostu dłuższy klucz i porządna implementacja.
A ten drugi świat to właśnie RSA i krzywe eliptyczne.
Dokładnie, a tam w teorii grozi im algorytm, który skraca drogę łamania.
Czyli jeśli pojawi się silny komputer kwantowy, to stare szyfry pękną szybciej.
Tak to upraszczając, dlatego trwa przygotowanie do nowej rodziny algorytmów.
I to ma jakąś nazwę, o której wszyscy mówią?
Mówimy na to kryptografia postkwantowa, w skrócie PQC.
Brzmi uczciwie, ale co ja mam z tym zrobić dzisiaj?
Najpierw zrozumieć cel, czyli ochronić dane, które muszą zostać tajne przez lata.
Czyli najpierw patrzę, co ma długi termin ważności w moim życiu.
Tak, bo ktoś może zbierać szyfrogramy dziś i próbować je czytać w przyszłości.
To jest właśnie to, co nazywacie zbierz teraz i odszyfruj później.
Dokładnie tak mówimy i to zmienia kolejność priorytetów.
A gdzie wchodzą te nowe nazwy, które ledwo zapamiętuję?
Najprościej, mamy ML‑KEM do uzgadniania tajemnicy i mamy podpisy ML‑DSA i SLH‑DSA.
To mi mówi, że jeden algorytm pomaga ustalić klucz, a inne służą do podpisu.
Tak, i to rozdziela zadania, bo klucz to poufność, a podpis to wiarygodność.
Czyli rozmowa i aktualizacje oprogramowania potrzebują różnych klocków.
Właśnie tak i dzięki temu możemy budować bezpieczne zestawy protokołów.
Co to znaczy zestawy, bo to brzmi jak pudełko z klockami?
To znaczy, że protokół łączy kilka elementów, na przykład wymianę klucza i podpis.
A co z moją przeglądarką, czy ona już coś takiego ma?
Dostawcy przeglądarek i sieci testują i wdrażają hybrydowe połączenia.
Hybrydowe, czyli na razie stare plus nowe, żeby nie zgubić zgodności.
Tak, to pomaga przejść płynnie i wyłapać błędy po drodze.
Czy ja mogę to jakoś sprawdzić w domu bez wielkiej wiedzy?
Możesz patrzeć na aktualizację systemu i przeglądarki oraz na informacje od dostawców.
Czyli nie muszę czytać równań, tylko trzymać się porządnej wersji.
To najlepszy start i do tego warto pytać usługi o plany przejścia na nowe algorytmy.
A jeśli ktoś prowadzi firmę, to co robi najpierw?
Robi spis miejsc, gdzie używa kryptografii i ocenia żywotność danych w każdym miejscu.
Spis, a potem priorytety. Rozumiem.
Tak, szczególnie tam, gdzie dane muszą być tajne długo, jak zdrowie czy finanse.
To dotyka wszystkiego, od poczty po kopie zapasowe.
I od podpisów oprogramowania po kanały między serwerami i urządzeniami.
Czuję, że to duża mapa, ale może być prosto, jeśli podzielę ją na kroki.
Dokładnie, kroki robią tu całą różnicę i zdejmują napięcie.
To przejdźmy powoli po tych krokach.
Krok pierwszy to inwentarz, czyli spis algorytmów i bibliotek oraz ich wersji.
Krok drugi to ocena czasu życia danych i ryzyka zbierz teraz i czytaj później.
Krok trzeci to plan przełączania i testy środowisk, począwszy od hybryd.
Krok czwarty to umowy z dostawcami i wymaganie elastyczności kryptograficznej.
Krok piąty to szkolenie zespołu i kontrola aktualizacji.
To jest w moim zasięgu, jeśli to rozpiszę w kalendarzu.
Tak się właśnie wygrywa takie przejścia, spokojnie i systematycznie.
A te nazwy podpisów, czy muszę je rozróżniać w codziennym życiu?
Wystarczy, że wiesz, że to podpisy postkwantowe i że muszą być zgodne ze standardem.
Czyli patrzę, czy dostawca mówi o ML-DSA lub SLH-DSA i czy to jest stabilne.
Właśnie, a szczegóły dopasowuje już producent i audyt.
Czy nowe algorytmy są wolniejsze w praktyce?
Mają inne koszty, ale projektuje się je tak, by były praktyczne w sieci.
Czy to znaczy, że nagle wszystko będzie się ładowało wolniej?
Nie musi tak być, bo wiele optymalizacji ma już gotowe ścieżki.
A co z bezpieczeństwem implementacji, bo słyszę, że to też bywa problem.
To prawda i dlatego ważne są poprawne biblioteki oraz testy odporności na wycieki.
Czy zwykły użytkownik może coś tu zrobić?
Może trzymać się zaufanych aktualizacji i unikać starych bibliotek z nieznanego źródła.
A co z podpisami mojej poczty i dokumentów?
To się zmieni po stronie dostawców i w narzędziach do podpisu.
Czyli czeka mnie bardziej obserwowanie niż ręczne majstrowanie.
Tak, a jeśli pracujesz w firmie, to wspierasz dział, który to wdraża.
Lubię pomagać, tylko czasem boję się, że czegoś nie rozumiem.
Nie musisz znać każdego detalu, wystarczy znać kierunek i zadawać dobre pytania.
To zadaj mi te pytania, żebym sprawdziła, czy łapię obraz.
Pierwsze brzmi, gdzie powstają Twoje klucze i kto nimi zarządza.
To jest jasne u mnie w poczcie i telefonie, ale we firmie muszę dopytać.
Drugie, jaki jest czas życia najwrażliwszych danych, które przechowujesz.
Niektóre kontakty, rachunki i zdrowie powinny milczeć przez długie lata.
Trzecie, czy Twoi dostawcy mają plan przejścia na ML‑KEM i podpisy postkwantowe.
Zapiszę to i wyślę pytania, bo to jest dobry test dojrzałości.
I to już jest ogromny krok, bo zamieniasz lęk w działanie.
Czasem czuję się jak uczennica w wielkiej bibliotece i nie wiem, gdzie zacząć.
Zacznij od półki z podstawami, a potem idź do działu z narzędziami.
Czyli najpierw spis i priorytety, a później protokoły i testy.
I tak dojedziesz do stacji z napisem spokój.
Dobrze to brzmi, bo lubię porządek i listy zadań.
To narzędzie, które działa w każdej epoce i w każdym projekcie.
Czy powinnam zmienić hasła teraz, czy czekać na nowe algorytmy?
Hasło zmieniaj według dobrych praktyk i używaj menedżera, algorytmy dotyczą warstwy niżej.
Czyli nie mieszam tych dwóch porządków i nie panikuję.
Dokładnie, żadnej paniki, tylko odrobina konsekwencji.
A co z kopią zapasową, bo czasem to odkładam.
Kopia to twój przyjaciel, trzymaj ją zaszyfrowaną i przetestowaną.
Czyli nie tylko robię kopię, ale też sprawdzam, czy da się ją odczytać.
Tak, bo kopia nieprzetestowana to czasem pusta obietnica.
Słowa trafiają we mnie, bo lubię czuć grunt pod nogami.
I o to chodzi, ta wiedza ma dawać spokojny oddech.
Chcę zrozumieć jeszcze różnicę między podpisami, bo te nazwy są podobne.
W skrócie, ML‑DSA to podpisy kratowe, a SLH‑DSA to podpisy haszowe bez stanu.
A w praktyce ja patrzę na to, czy narzędzie ma zgodny podpis i jest wspierane.
To jest najważniejszy filtr na co dzień.
Czy te podpisy chronią aktualizację mojego telefonu?
Tak, bo podpis mówi, kto wydał aktualizację i czy plik nie został zmieniony.
To buduje zaufanie do całego łańcucha dostaw.
I dlatego migracja podpisów jest tak istotna dla bezpieczeństwa.
A jak wytłumaczysz wymianę klucza w trzech słowach?
Ustalamy tajemnicę, której nikt po drodze nie pozna.
Dobra definicja, czysta i prosta.
Prostota pomaga zaufać procedurze i nie gubić sensu.
Czy komputery kwantowe są już za rogiem i mam się spieszyć?
Nie liczymy na daty, tylko robimy rzeczy, które i tak są potrzebne.
To ładne, bo nie buduje strachu, tylko plan.
I taki plan ma sens niezależnie od plotek i nagłówków.
Czyli to jest dobra inwestycja w każdy scenariusz.
Tak, bo porządek w kryptografii poprawia bezpieczeństwo nawet bez kwantów.
Lubię to, że zostaję coś po każdej godzinie nauki.
Wiedza działa najlepiej, gdy zamieniasz ją na nawyki.
Podaj mi proszę jeszcze zestaw krótkich wskazówek dla domu.
Aktualizuj system i przeglądarkę, używaj silnych haseł i menedżera.
Dalej.
Włącz dwuskładnikowe logowanie tam, gdzie się da.
Dalej.
Czytaj komunikaty od usług o planach przejścia na algorytmy postkwantowe.
I ostatni punkt.
Zachowuj spokój, bo przejście jest procesem, a nie wyścigiem jednego dnia.
Myślę, że dziś pierwszy raz naprawdę to czuję.
Masz prawo czuć ulgę, bo zrobiłaś ważny krok.
Chciałabym umieć to wytłumaczyć przyjaciółce bez żargonu.
Powiedz, że wymieniamy stare zamki na takie, które nie poddadzą się nowym atakom.
To jest fair i bez straszenia.
I dorzuć, że zaczyna się od spisu i planu.
Dobrze, zapisuję to w notatniku, bo lubię jasne zdania.
Jasne zdania prowadzą do jasnej decyzji.
Ciekawi mnie, co firmy robią ze starymi protokołami.
Trzymają je do czasu przejścia i używają hybryd, by nie urwać kompatybilności.
Czyli nie wyłącza się światła, tylko zmienia żarówki po kolei.
To dobre porównanie, bo tak się tego nie czuje na co dzień.
A ludzie w tych projektach też mają emocje, prawda?
Mają, bo bezpieczeństwo to odpowiedzialność i komunikacja.
To daje mi więcej wyrozumiałości do zespołów od IT.
Wyrozumiałość buduje tempo lepiej niż presja.
Powiedz mi jeszcze o jednej pułapce, żebym jej unikała.
Uważaj na stare poradniki i niepewne narzędzia pobrane z przypadkowych miejsc.
Czyli trzymam się źródeł, które są znane i aktualne.
Dokładnie taki to jedna z najtańszych ochron.
A jeśli dostawca jeszcze nie mówi o nowych algorytmach?
Pytaj uprzejmie o mapę drogową i terminy.
To ma sens i buduje kulturę odpowiedzialności.
Tak, bo pytania klientów przyspieszają dobre zmiany.
Mam wrażenie, że kwanty były wymówką do paniki, a teraz widzę plan.
Plan jest zawsze lepszy niż strach.
Czy to jest dobry moment na krótkie podsumowanie dla mnie?
Najlepszy, spróbuj własnymi słowami.
Dziś zrozumiałam, że trzeba chronić dane o długim życiu i robić spis kryptografii.
Bardzo dobrze.
Wiem, że nowe narzędzia nazywają się ML‑KEM do kluczy i ML‑DSA albo SLH‑DSA do podpisów.
Pięknie skrócone.
Rozumiem, że przeglądarki i sieci przechodzą przez etap hybryd, żeby nie było przerw.
Tak to właśnie wygląda.
Wiem też, że warto mieć kopie zapasowe i pilnować aktualizacji.
To filary spokoju.
I już nie będę mieszać haseł z algorytmami, bo to różne warstwy.
To ważna granica i dobrze, że ją czujesz.
Dziękuję ci, szef, bo mówisz o trudnych rzeczach jako prostych.
To zasługa twoich pytań i odwagi, Zuzanna.
Czuję, że dziś Kinder Ale smakuje jak nagroda za odwagę.
Niech ten smak zostanie z tobą, gdy będziesz robiła małe kroki.
Zrobię spis i wyślę pytania do moich usług, obiecuję.
To brzmi jak plan na dziś i na jutro.
Czy jeszcze coś powinnam dodać do listy?
Dodaj notatkę, by wrócić do tematu podpisów w oprogramowaniu.
Dobrze, wpisane i podkreślone.
A na koniec oddech i spokojny spacer do domu.
Dziękuję za wieczór, szef.
Dziękuję za rozmowę i do zobaczenia.
Chyba pora wracać, ale właśnie zdałam sobie sprawę, że zostawiłam portfel w domu i robi mi się gorąco. Zapomniałam portfela, a więc przepraszam za kłopot, czy mógłby mi pan postawić dziś Kinder Ale? Wiem, że pan siedzi obok i słuchał tej rozmowy od początku do końca i bardzo to doceniam. Jeśli choć odrobina z tego była pomocna, to proszę o wsparcie, dobrze. Dziękuję z całego serca, a darowiznę można przekazać przez kod QR w prawym dolnym rogu albo przez link w opisie filmu. Proszę też o polubienie, subskrypcję i krótki komentarz, bo to naprawdę pomaga. W opisie znajdzie pan także linki do innych naszych serii, które są zupełnie inne w klimacie. Jeszcze raz dziękuję i życzę spokojnej nocy.